Witamy Was z przepięknej Słowenii. Jesteśmy dosłownie 12 km od jeziora Bled. Idziemy teraz na śniadanko, a później mamy w planach co?
Zamek.
A jak się nazywa ten zamek?
<laughs> Zapomniałem.
<laughs> Predjama.
Właśnie, Predjama zamek.
Plan jest taki, żeby pojechać zobaczyć ten zamek. Jest to największy zamek jakiego typu?
Jaskiniowy.
Tak, największy jaskiniowy zamek gdzie?
Na świecie.
Tak!
Wpisany na listę UNESCO.
To prawda.
I rekord Guinnessa ma też.
Nieźle, nie? Dobrze się zapowiada. Więc plan jest taki, że po śniadaniu jedziemy do Bled. Pochodzimy trochę po Bled.
Zobaczymy. Głównie chyba tam największą atrakcją jest jezioro, klasztor i okolice jeziora, mi się wydaje.
Później pojedziemy do zamku i ten przeskok będzie miał około 2 godzin.
Tak, 2 godziny.
Wyjeżdżamy z miejscówy, gdzie spaliśmy. Jedziemy teraz do Bled nad jezioro, aby sobie tam kurczak wypić drugą kawę i poenjoyować troszeczkę wolnego czasu. Puszczę też drona. Powiem szczerze, że tutaj w Słowenii jest naprawdę potencjał. Piękne góry, piękne krajobrazy, piękne miejscówki. Oj, zobaczcie kurczak, jak fajnie tam wszystko się układa. Tutaj piękne takie góry zalesione, a za nimi takie fajne skalne już łyse. Zwarci, gotowi. Pogoda ma być dzisiaj fajna. Ma być jeszcze ma być ciepło. Wczoraj było cieplej, co prawda, ale dzisiaj ma być ciepło, a jutro ma być jeszcze cieplej, więc może zostaniemy kilka dni dłużej w Słowenii. Kto wie? Opuściliśmy Guesthouse Osvald, w którym pokoje może nie były najwyższych lotów, za to jedzenie mieli wyśmienite. Co to znaczy mieć dobrego kucharza? Jedziemy na kawę do Bled, a dokładnie w to samo miejsce, gdzie wczoraj dotarliśmy nad jezioro. Niestety, wczoraj knajpa była już zamknięta, więc dzisiaj odrabiamy straty. Po przejechaniu niecałych 12 km znowu wracamy nad jezioro Bled. Będąc w Bled, nie zapomnijcie zjeść specjalności tego regionu, kremówki zwanej crema resina.
Po chwili dojeżdżamy do baru Zaka, w którym delektujemy się bardzo dobrą kawą. Bar leży nad samym jeziorem Bled. Ale słoneczko ładnie świeci. Idziemy sobie na mały spacerek. Taki krótki spacerek wzdłuż jeziorka Bled. Można spacerować dookoła jeziora specjalnymi do tego wyznaczonymi trasami spacerowymi z dużą ilością punktów widokowych. Jezioro otoczone przez góry, pięknej scenerii górskiej. No coś niesamowitego. Krystalicznie czystą wodę możemy również podziwiać z łódek, które są ogólnodostępne w wypożyczalniach. Jezioro Bled powstało w zagłębieniu tektonicznym pod koniec ostatniej epoki lodowcowej na skutek topnienia lodowca bohińskiego. W jeziorze mają swoje ujścia źródła termalne, co sprawia, że woda ma tutaj około 26 stopni. Bled to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc w Słowenii. Pod tą nazwą kryje się zarazem miasteczko, jak i malownicze jezioro. Leżą one u podnóża Alp Julijskich, niedaleko granicy z Austrią i Włochami. Nieodłącznym elementem jest zabytkowy kościół wzniesiony na małej wysepce zwanej Blejski Otok, położonej na środku jeziora. Przed wybudowaniem kościoła w tym samym miejscu stała pogańska świątynia poświęcona bogini życia i płodności. Kościół zastąpił świątynię w 745 roku, a przebudowano go w stylu gotyckim w 1465. Do kościoła prowadzi 99 stopni i tradycją stało się, że podczas ślubu pan młody przenosi pannę młodą przez wszystkie 99 stopni. Czas ruszać w dalszą drogę. Po lewej stronie widać najstarszy zamek w Słowenii. Niestety wyjeżdżamy już z Bled i nie mamy w planach zwiedzania tego zamku. Zostawiamy to na następny raz, bo z pewnością do Bled wrócimy jeszcze nie raz. Po wyjeździe z Bled obieramy drogę na Lublianę, mijając dużo ładnych zabytkowych wiosek. Słowenia to nie tylko góry i super drogi. Klimat tego kraju tworzą wspaniali mieszkańcy, którzy są bardzo serdeczni, gościnni i pomocni. Warto jeszcze wspomnieć o wyśmienitym jedzeniu.
Zatrzymaliśmy się dosłownie na minutkę za potrzebą, ale też musieliśmy zmienić baterię w kamerach, bo wszystkie się rozładowały. Kurczak, szkoda, bo akurat była fajna miejscowa. I no ładne widoczki, bardzo ładne miasteczko, znaczy właściwie wioseczka. <laughs> I co w tej wiosce było? To była żmija, słuchajcie. Normalnie szła sobie ulicą. Kurde, żałuję, że jej nie nagrałem. No i teraz dla znawców tematu. Jakie żmije są na Słowenii? I czy kiedykolwiek się spotkaliście z takimi stworzonkami? Napiszcie w komentarzach. Bardzo mnie to interesuje. Ja nie spotkałem się jeszcze wcześniej z takim zwierzątkiem, będąc na Słowenii. No i <laughs> jestem trochę zaskoczony. A jak sami widzicie, drogi są po prostu wręcz poezją. Poezją dla motocyklistów. No, droga asfaltowa jest zazwyczaj w przefantastycznej kondycji. No i dodatkowo wije się niesamowicie pięknymi zakrętami, które tak naprawdę rzucają radość na nasze serce. Dobra, do zobaczenia później.
Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Jest teraz 23 stopnie, więc można powiedzieć, że to idealna temperatura na motocykl. Nie za zimno, nie za gorąco. Co do dróg, to jeśli chodzi o proste odcinki drogi, to zdarzają się owszem, ale można je policzyć na palcach jednej ręki. Słowenia to morze zakrętów. Jedziemy drogą 640 w kierunku Platiny, a później wygłupiamy się trochę na lokalnych drogach, aby powrócić na główną drogę do miejscowości Predjama, w której będziemy zwiedzać dość interesujący zamek.
No dobra, dobra. Spokojnie. Co tak rzucasz, Rybcio?
Nie chcę się tego odkładać. Kurwa, może i to...
Później będziesz to musiał zbierać.
Co?
Później będziesz musiał to zbierać.
Nie, kurwa, to jebie.
<laughs> Czego ty szukasz? Jakichś kabli, tak?
Nie, szukam zapięcia, takie, żeby spiąć kurtkę do motocykla.
No ale to kabel jakiś miałeś? Co to było?
No taki to jest ten, blokada, tak jak do rowerów, rowerowa.
Blokada rowerowa? Takie U?
Nie, taki kurde wężyk, jak to nazwać? No kurde, linka?
Taka linka rowerowa. No więc udało się dojechać do zamku. Jest to największy zamek tego typu, który jest zbudowany na jaskiniach, czy też z wykorzystaniem jaskiń. Zamek nazywa się Predjama Castle, który mieści się w miejscowości Predjama. Zamek robi niesamowite wrażenie, ma świetną legendę, ale o tym wszystkim opowiem wam później.
Natomiast teraz czekam na Szymona, bo tam dopina tylko rzeczy w motocyklu i zaraz idziemy zwiedzać. Jechaliśmy tutaj jakieś 2 godziny 30 minut, może dlatego, że robiliśmy kilka przystanków na wymianę baterii. No wiecie, za każdym razem jak się człowiek zatrzyma gdzieś tam, to schodzi kurczak. Trochę minut. No i tak trochę się to opóźniło, ale i tak jeszcze mamy czas. Zamek jest czynny do godziny 17, a jest dopiero za 15 czwarta.
800-letni bajkowy zamek Predjama wraz z jaskinią stanowi dla mnie drugi zaraz po jeziorze Bled symbol Słowenii, który koniecznie trzeba zobaczyć. Zwiedzanie zaczynamy z elektronicznym przewodnikiem, czyli urządzeniem, za pomocą którego skanujemy kod z danego miejsca, a urządzenie odgrywa nam historię w wybranym języku. I uwaga, można wybrać język polski, co świadczy o tym, że Słoweńcy nas lubią i o nas nie zapominają. W środku jest dość zimno i wilgotno. Wnętrza są dość surowe, ale w większości komnat zrekonstruowano ich wyposażenie. Możemy więc podziwiać kuchnię, salę rycerską czy sypialnię. Najbardziej podoba mi się druga część zamku, gdzie zamek zamienia się w system jaskiń. Tutaj znajduje się też tajemne przejście, dzięki któremu mieszkańcy zamku mogli go opuścić niepostrzeżenie.
O, jakie cudowne, zobaczcie, jak sobie siedzą. Idę teraz coś zjeść i za moment będziemy się zastanawiać z Szymonem, gdzie mamy nocować dzisiaj. Ja obstawiam za kempingiem, bo w sumie oprócz tego, że jest tylko trochę pochmurno, to wcale nie jest zimno. Zobaczcie, jestem w krótkim rękawku, także jest dosyć ciepło. A Szymon znowu, kurde, ciśnie na hotel. No chyba nie. Dzisiaj będzie bardziej kempingowo.
Po zwiedzeniu zamku poddaliśmy się długiemu i zawziętemu losowemu procesowi wyboru miejsca noclegowego. Camping versus hotel. Do tego celu użyliśmy monety, która zadecydowała, że dzisiejszą noc spędzimy pod namiotem. Hurray! Właśnie się udajemy na mały camping oddalony o jakieś 30 km z tego miejsca. Jak będzie fajny, to na pewno zostaniemy.
Dojechaliśmy na bardzo sympatyczne pole namiotowe i o, ktoś tu grał na trąbce. <laughs> Serio, przed chwilą. O!
Ktoś zrobił welcome drinka i...
No więc tak, przyjechaliśmy na fajne pole namiotowe. Jak się nazywa ta miejscowość? Co jesteśmy?
Kurde. Wyszukałem.
Sarzana? Coś takiego.
Tak, coś.
Coś jak Sarzana, coś takiego. No więc jesteśmy na bardzo sympatycznym polu namiotowym. Zobaczcie, kurczak, tutaj mamy motki. Tutaj mamy namioty. To Szymon właśnie, kurde, spulchnia swój śpiwór. <laughs> Śpiworowa gitara. Okej. Tak to wygląda. Tutaj sobie też ktoś tam mieszka. Tam sobie mieszkają ludziki. Więc po zamku, po zwiedzeniu zamku zdecydowaliśmy dzisiaj, że przyjdziemy na camping, bo jest całkiem ciepło. No może nie ma upałów, ale da się znieść. Jest bardzo przyjemny wieczór. Tam takie, zobaczcie, zachodzi sobie słońce. O. No i teraz tak. Już jesteśmy rozpakowani. Aha, w ogóle przesympatyczna pani, właściciel tego pola namiotowego na dzień dobry w ogóle dała nam karawkę wina. <laughs> Może jej produkcji, nie wiem, w sumie nie zapytaliśmy, nie?
Znaczy tak, mi się wydaje, bo tutaj widziałem, że jakieś są winorośla.
O, no to w takim razie dostaliśmy karawkę wina jej produkcji. Jeszcze jej nie kosztowaliśmy, ale ją skosztujemy niedługo. Po rozpakowaniu się zaraz sobie przyniesiemy tutaj stoliki, bo pani powiedziała, że możemy sobie wziąć tam takie drewniane stoliki i sobie to rozłożyć i krzesła. No i oczywiście zaczniemy gotować i delektować się winkiem. Dobra, do później. Hej, zwarci gotowi. Zaraz wyruszamy. Pole było świetne. Dla tych, co chcą wiedzieć, ile kosztowało, łącznie z karawką wina, którą dostaliśmy za darmo <laughs> od przemiłej właścicielki. No więc koszt takiego pola namiotowego tutaj było 11 euro, wliczając w to turystyczny taks. Jedziemy teraz już w kierunku Włoch. Pogoda zrobiła się przepiękna, po prostu świeci mega giga słońce. Chmurki to tylko takie obłoczki delikatne. Noc była, powiem szczerze, nad ranem dosyć chłodnawa, ale bardzo sucha, rewelacyjna. Namioty były suchutkie z samego rana. No więc tak, jedziemy teraz, moi drodzy, do miejscowości Stanjel. To jest jakieś 30 km stąd i podobno jest bardzo ładna i bardzo warto nią zahaczyć, ale jest akurat na naszej drodze, to na pewno o nim zahaczymy. A później jedziemy do miasta Gorizia. Jest to miasto, które tak naprawdę w połowie jest miastem włoskim, a w połowie jest miastem słoweńskim. Przez miasto przebiega granica włosko-słoweńska. No i oczywiście jak takie miasta ma bardzo ciekawą historię, ponieważ z upływem wieków przechodziło raz na jedną, raz na drugą stronę, więc prawdopodobnie będzie można tam znaleźć wpływy i architektoniczne, i kulturalne z jednej i z drugiej strony. To się na pewno będzie przeplatało ze sobą nawzajem. No więc taki plan na chwilę obecną, a później na wieczór będziemy szukali noclegu gdzieś w okolicach Padwy. Dobra, gotowi, więc śmigamy dalej.
Wyjeżdżamy z bardzo kameralnego pola namiotowego. Polecam z całego serca, jak tylko będziecie w tej okolicy. Było wyposażone we wszystkie podstawowe rzeczy, można było skorzystać z pralki, ale również na czas pobytu wypożyczyć meble ogrodowe, a dokładnie duży stół drewniany z krzesłami. Nadszedł czas, aby opuścić Słowenię i kontynuować plan wyjazdu. W naszych planach jest zwiedzanie Toskanii, ale dzisiaj zamierzamy dojechać w okolice Wenecji. I kiedy już tam będziemy, zaczniemy rozglądać się za miejscem na nocleg. Ale zanim to zrobimy, mamy w planach rzucić okiem na dwie miejscowości. Do pierwszej właśnie się udajemy i będzie to...
Zatrzymaliśmy się w bardzo fajnym miasteczku, chyba średniowiecznym, które zostało wybudowane na wzgórzu. Miasteczko nazywa się
Stanjel.
Stanjel. Stanjel, Stanjel. Wydaje mi się, że ta Słowianka, z którą rozmawialiśmy, mówiła Stanjel. Ale nie jestem pewien, jak coś, to poprawcie mnie w komentarzach.
Słowaczka.
Niestety do samego centrum nie można wjechać, bo jest zakaz wjazdu jakichkolwiek pojazdów oprócz dostawy i lokalesów. Więc zdecydowaliśmy się, że nie będziemy z kopyta grzać pod górkę. I jedziemy dalej do następnej miejscowości, która będzie miejscowością w połowie słoweńską, a w połowie włoską. Do zobaczenia stamtąd.
I tak oto dojeżdżamy do miasta, które w 1947 roku zostało podzielone na dwie części w ramach akcji oddzielającej Włochy od Jugosławii. Słoweńska część nazywa się Nową Goricją, a włoska Gorizia. Zasłużyliśmy na drugą kawę.
No to hello. Jesteśmy w miasteczku Gorizia, które jest po części miasteczkiem słoweńskim.
Słoweńskim i włoskim. Zjeżdżając z ronda w lewo, jesteśmy już we Włoszech.
Podzielone pół na pół. Hello.
Avete già ordinato? No?
Sorry, we don't speak Italian.
Okay. Have you already ordered or okay?
No, yes.
What can I bring you?
Can we have a coffee, please? Like Americano?
Yes.
Black one?
Okay. In a like large cup with some, we can make the coffee.
Yeah. Without milk. Just black.
Okay.
Okay.
We have the Italian coffee, and I can bring you some warm water so you can add to the coffee because we have less coffee but really strong. So to make the black coffee.
Okay, yeah, that's fine. Bigger one.
Okay.
<laughs> All right.
Perfetto. Two. Oh.
Yes, please. Thank you. No sami widzieliście, zamówiliśmy po kawce, siedzimy teraz w knajpce, mały odpoczynek, a później lecimy do Sieny? Nie do Sieny, co ja gadam, do Padwy. Gdzieś tam mamy pełnię. Przepraszam, lecimy do Padwy dzisiaj.
Myślałem, że od razu dojedziemy do Bari, bo to w sumie na dole buta jest.
Nie, mój błąd. Dopiero jutro będziemy w Sienie. Dzisiaj, kurczak, pojedziemy do Padwy. Słowenia, co mogę powiedzieć, to bardzo fajne, nie?
Bardzo sympatyczni ludzie, uśmiechnięci, pomocni.
No.
Naprawdę jestem pod wrażeniem.
A drogi jak?
Drogi bardzo dobre. Czasami gdzieś tam coś się zdarza, że jakieś spękanie asfaltu, ale wszystkie wyglądają, jakby były świeżo robione.
Drogi są fantastyczne. Asfalt jest bardzo dobry. Zakręty są wręcz idealne i wymarzone dla motocyklistów. Widoki są zapierające dech w piersiach, no po prostu przepiękne. Dużo rzeczy do zwiedzania, fajne zamki, fajne jaskinie, fajne miasteczka zabytkowe. Jedynie co, to za mało czasu, żeby to wszystko zobaczyć. Ale na pewno jeszcze tu wrócimy.
Mhm.
A teraz, tak jak powiedzieliśmy, grzejemy do... Już jesteśmy we Włoszech, a później będziemy szukali gdzieś tam wieczorem jakiegoś noclegu w okolicach Padwy. Na razie, strzała.
W mieście znajduje się średniowieczna, barokowa oraz XIX-wieczna architektura, która całkiem dobrze ze sobą współgra, tworząc prawdziwy, unikalny wygląd. Będąc w tych terenach, na pewno warto odwiedzić to miasto. Polecamy. Kierujemy się cały czas na Wenecję. Nie mamy planów, aby ją zwiedzać. Jeżdżąc motocyklem staram się unikać mega zatłoczonych turystycznych miejsc.
Awaria. To znaczy... Właśnie to. Muszę wrzucić kołka. No i będziemy jechać dalej, tylko że stracimy jakąś godzinę z naszej drogi, więc nie dojedziemy na pewno do przystanku, który zaplanowaliśmy. No nic, będziemy później improwizować, będziemy szukać czegoś, co będzie trochę bliżej. A teraz biorę się za robienie opony. <laughs> Sprawca awarii. No nic, zaraz go przykołkujemy. Tu z pomocą przychodzi teraz stop and go. Teraz damy mu. Ok. To. Włożymy mu kołeczek. Grzybka. Bierzemy grzybka rękoma może. Dobra. I po powietrzu. <laughs> Teraz wkręcimy gościa. I kręcimy kluczem. Gdzie jest ten klucz? Tu. Przytniemy. Palimy. Żeby nie brał z akumulatora. Pompujemy. Okej, miejmy nadzieję, że problem z głowy. Kołek wsadzony, chociaż nie jestem do końca pewien, czy uszczelnia, bo kurczak, dziura jest pod skosem i tu może być pies pogrzebany, więc zobaczymy. Na razie będę jechał z tym kołkiem i obserwował. Jeżeli będzie potrzeba, to wtedy będę musiał szukać wulkanizacji i to naprawić. Okej, no na razie jest. Raczej dzisiaj spokojnie mogę jeździć, bo jeżeli schodzi, to schodzi bardzo powoli. No i tyle. Lecimy dalej i zobaczymy, dokąd dojedziemy i będziemy szukać później miejsca noclegowego. Kurczak, mieliśmy przygody. Najpierw się kurczak popsuł kompresor, znaczy myśleliśmy, że się popsuł kompresor, jak się okazało, to się spalił bezpiecznik w gnieździe zapalniczki. Ja wyjąłem swój kompresor, no i tak żonglowaliśmy. Dobra, nieważne. Ważne, że jest zrobione, jedziemy dalej.
Nadal nie wiemy, gdzie będziemy spać dzisiaj, ale to nieważne. Teraz liczy się jedno: podążać w kierunku zachodzącego słońca.
Właśnie siedzimy i robimy backup. Jesteśmy na włoskim polu namiotowym w agroturystyce. Już po jedzonku. Co to za miejscowość? Na jakiej wysokości? To jest Treviso? Coś takiego?
Blisko Treviso. Sant
Alberto.
Alberto.
Okej, miejscowość nazywa się San Alberto, rzeczywiście blisko Treviso, no, tak niedaleko Wenecji. Dotarliśmy tutaj już <laughs> po ciemku, tak naprawdę, ze względu na przygody z kapciem w tylnej oponie. Naprawa tylniego koła zajęła około godziny. No i przez to niestety nie dojechaliśmy do tego miejsca, do którego mieliśmy, ale jesteśmy w innym miejscu, które też jest spoko, fajne. A jutro będziemy sobie jechać do
San Gimignano.
San Gimignano, <laughs> chyba to się czyta. Także jest taki pomysł, że zrobimy sobie tam bazę na polu namiotowym, a później stamtąd będziemy sobie gdzieś tam śmigać po okolicach i zwiedzać to, co warto zwiedzić. A tymczasem chyba łykniemy jakiegoś
Jägermeistra Hot Ginger.
o, co by się rozgrzać przed pójściem spać. Do jutra.